Elektryk bez granic. Wyprawa do Włoch na małej baterii. Podróż autem elektrycznym z baterią dwadzieścia osiem kilowatogodzin do Włoch? Niemożliwe, a jednak udowodniłem na przełomie kwietnia i maja bieżącego roku, yy, wybierając się z rodziną Ioniqiem do Rawenny. I nie była to przysłowiowa droga przez mękę. O kosztach niskich nawet nie ma co wspominać. Wiadomo, że nieprzekonanych się nie przekona. Czasem może warto się przekonać, że mity o tym, że się nie da, pozostają tylko mitami, a powiedzenie, że chcieć to móc, jest jednak jak najbardziej prawdziwe. Zapraszam do relacji z elektromobilnej podróży na bateriach. Była to wspaniała wyprawa elektrykiem do Włoch. Dwa lata temu Chorwacja Nissanem Leaf sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny, rejon Zadaru, wyspa Pag, a tym razem Hyundai'em Ioniqiem dwadzieścia osiem kilowatogodzin do nadmorskiego kempingu w okolicach Rawenny we Włoszech. Czteroosobowa rodzina na pokładzie. Podróż czteroosobowej rodziny z autem zapakowanym bagażami na pogórną półkę bagażnika, jakieś dwieście pięćdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt kilogramów załadunku łącznie z pasażerami. Zaczęła się z podkrakowskiej wioski w gminie Skawina z praktycznie w stu procentach naładowanym pojazdem. Tak jak poprzednio do Chorwacji, tak i tym razem postanowiliśmy jechać przez Słowację autostradami, koniecznie winiety tutaj dziesięciodniowe dostępne online do wykupienia. To jest jakieś kilkadziesiąt złotych, a następnie zrobiliśmy sobie nocleg w położonym u stóp góry pensjonacie na uboczu trasy S sześć. Jakieś sto osiemdziesiąt do dwustu kilometrów na zachód od Wiednia. Jeśli chodzi o pierwszy odpoczynek, to zrobiliśmy go sobie na Greenwayu w Kysucké Nové Mesto. To jest nieopodal Orlenu, właśnie stacji paliw Orlen. No i tam kupiliśmy sobie kawę, a dzieci skorzystały z toalety. Po nocnym odpoczynku w Vordenberg, naładowaniu akumulatorów, tych takich wewnętrznych naszych, organicznych, ruszyliśmy w dalszą podróż i tutaj drogami A dziewięć, potem trzysta dwadzieścia i sto czterdzieści pięć, która wiodła w pierwszej kolejności do położonej w Alpach salzburskiej gminy targowej Hallstatt. I to jest nad jeziorem Hallstattersee. Parking podziemny, tutaj był brak zakazu wjazdu E V, no to dziwaki, za kilka euro mm, przez dwie godziny. Ale można było również skorzystać z ładowarek A C umiejscowionych przed samym parkingiem przy głównej drodze w tej miejscowości. Obłożenie tych stacji jednak było spore i skorzystaliśmy z parkingu, a później zajęliśmy się zwiedzaniem miasteczka, które zachwyciło nas swoją malowniczą architekturą, historią wydobycia soli, bo jest tam najstarsza na świecie kopalnia tego surowca, oraz otaczającymi je górskimi krajobrazami. Można też wyjechać kolejką linową na górę. Hallstatt przyciąga jak magnes. Nie dziwne, że wygrywa wszystkie plebiscyty na najpiękniejsze miejsce w Austrii. Dalej pojechaliśmy na południowy zachód, drogą sto sześćdziesiąt, przez znany ośrodek narciarski i wypoczynkowy Bischofshofen, aż do pięciotysięcznego Brück an der Grossglockner Straße, gdzie zjedliśmy pyszną pizzę.
Najedzeni i napojeni skierowaliśmy się dokładnie na południe w stronę Grossglockner Hochalpenstrasse i góry Hochtor. Przełęcz Hochtor jako przełęcz drogowa leży na granicy austriackich regionów Salzburga i Karyntii, a granicę tę przekroczyliśmy w trzystumetrowym tunelu poprowadzonym pod właściwą przełęczą Hochtor dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, oddzielając masywy z najwyższymi szczytami jak Grossglockner trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem i Hocharn trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery. Trochę historii. Tu warto wspomnieć o historii, bo od najdawniejszych czasów, w każdym razie już w czasach przedrzymskich, prowadził tędy jeden z najważniejszych transalpejskich szlaków handlowych. Zaświadczają o tym liczne przedmioty i fragmenty przedmiotów z różnych okresów historycznych, znalezione zarówno w pobliżu samej przełęczy, jak też wzdłuż całego szlaku, biegnącego w przybliżeniu tak, jak dziś biegnie droga sto siedem. Warto nadmienić, że sam pomysł zbudowania widokowej, wysokogórskiej drogi jako atrakcji mającej przyciągać turystów i uważanej dziś istotnie za jedną z największych atrakcji Austrii, powstał sto lat temu, a sama budowa prowadzona była w latach trzydziestych tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Jak podają władze, dziś przyjeżdża tu około miliona turystów rocznie. Droga jest płatna, dla pojazdów elektrycznych ponad dziesięć procent tańsza, to jest jakieś trzydzieści osiem euro, i otwarta tylko w miesiącach letnich. My wjechaliśmy na nią praktycznie zaraz po otwarciu, więc z okna samochodu dzieci mogły ładować śnieg na ręce. Widoki na pobliskie szczyty i doliny zapierały dech w piersi. Z rekuperacją. Na szczyt dojechaliśmy z zasięgiem ledwo kilkudziesięciu kilometrów, ale jak wiemy, w elektrycznych samochodach mamy odzyskiwanie energii przy zjeździe, więc jadąc z górki na południe zasięgu przybyło nam aż na kolejne kilkadziesiąt kilometrów więcej. Teraz znajdźcie mi spalinowe, któremu przybywa w ten sposób paliwa, nawet w Bugatti czy Ferrari tak nie ma. Ha. Słońce chyliło się ku zachodowi, więc żwawym krokiem pojechaliśmy w stronę południa. Drogą numer sto dziesięć na Plöcken Pass Straße, aż do granicy z Włochami. Nierzadko otaczały nas surowce skały, surowe skały, ale droga bardzo interesująca i bardzo wąska, zawijana nierzadko nad przepaścią. Stąd też pewnie oficjalnie odradzana jest po zmroku. Dalsza trasa wiodła S S pięćdziesiąt dwa już w stronę Tolmezzo, a następnie wjechaliśmy na A dwadzieścia trzy. Minęliśmy od zachodu miasto Udine, by wskoczyć na autostradę A cztery pod Wenecją i skierować się już na Ionity w miejscowości Chioggia. Stąd już było prosto na południe do naszego kempingu nieopodal położonej nad Morzem Adriatyckim miejscowości Ravenna w prowincji Ferrara.
Na miejscu bardzo dobra obsługa Homer, infrastruktura w postaci zarówno pralek, supermarketu, restauracji, basenów, jeszcze nie uruchomionych, bo dla Włochów chyba jeszcze za zimno. Choć temperatura na zewnątrz to tak dwadzieścia pięć trzydzieści stopni Celsjusza. Barbecue, salony gier, kilka boisk, koszykówka, piłka nożna, badminton, no i plaża około jednego kilometra od naszego domku kempingowego. A w nim było już wszystko, co potrzebne do odpoczynku na kilka dni. Klimatyzacja, ogrzewanie, mikrofalówka, lodówka i tak dalej. Samochód można było parkować pod samą werandą domku, pod carportami fotowoltaicznymi bądź w innych wyznaczonych miejscach. Opcja przed sezonem, stąd na kempingu nie było za wiele osób. No ale wracając lokalnie, zrobiliśmy kilkaset kilometrów, zwiedziliśmy między innymi Comacchio, które to miejscowość była zwana Małą Wenecją. Ravennę, niesamowite mozaiki w kilku obiektach, na które można zakupić wspólny bilet, polecam. San Marino oczywiście też polecam, piękne wzgórza, stare miasto, w tym wieże, mury obronne, muzeum tortur i tak dalej. No i na koniec port lotniczy w Bolonii. Część rodziny musiała jednak wrócić do Polski samolotem. Powrót. Sama droga do Polski to już mniej miejsc do zwiedzania, bo już mniej okrężna trasa w stronę zachodniej obwodnicy Wenecji, Udine, kierując się już na Villach, Wiener Neustadt i dalej już na słowacką autostradę do Żywca. Podsumowując, łącznie tam i z powrotem oraz jazda lokalnie wyszła samochodem elektrycznym około trzy tysiące kilometrów, z czego kilkaset kilometrów wywieźliśmy z domu w Polsce, naładowanie z fotowoltaiki w drugiej taryfie, a także z noclegu fotowoltaika. Pobyt obejmował wyliczony pobór prądu, a za resztę zapłaciliśmy na stacjach D C, głównie superchargery Tesli, to jest jakieś złoto osiemdziesiąt dwa złote za kilowatogodzinę, Ionity dzięki abonamentowi jednomiesięcznemu mieliśmy ceny po dwa pięćdziesiąt za kilowatogodzinę. Greenway cennik dwa czterdzieści dzięki abonamentowi lub trzy piętnaście na stacji partnerskiej. No i też jeszcze uruchamialiśmy stacje austriackie, hmm, chyba A G Salzburg, tak to się nazywało, w jakichś takich małych miejscowościach, które uruchomiliśmy z aplikacji Plug Surfing. No ale jechaliśmy tak, żeby do stacji dojechać na minimum piętnaście procent energii z baterią dostępną dwadzieścia sześć, może dwadzieścia siedem kilowatogodzin. Jest to trochę bardziej utrudnione niż jazda Leafem sześćdziesiąt dwa, e, dwa lata temu do Chorwacji, no bo, bo jednak, e, tutaj trzeba było się częściej ładować. To znaczy o tyle główniej, że częściej się zatrzymujecie, prawda? Średnio co półtorej, co dwie i pół godziny. Praktycznie żadnego strachu przed spadkiem zasięgu i niedojechaniem do stacji ładowania. Aplikacja A B R P i inne aplikacje wspomagały nas w podróży.
Bez problemek, bez kolejek. Wszystkie stacje uruchomiły się bez problemu, na żadnej nie staliśmy w mitycznej kolejce, choć to był czas rozpoczęcia i zakończenia długiego weekendu majówkowego. Cała trasa wyszła zatem około siedemset sześć złotych, do Włoch czterysta cztery złote, do Polski trzysta dwa. Ja już to liczyłem z ogładą, jakby euro było średnio po cztery trzydzieści, no ale było po cztery dwadzieścia, cztery dwadzieścia trzy. Gdyby z kolei policzyć koszty podróży samochodem spalinowym, biorąc pod uwagę olej napędowy, spalanie około sześć litrów na sto kilometrów, no to byłoby to minimum tysiąc pięćdziesiąt złotych. W tym, w tym, z tym, że plusy jazdy elektrycznym autem mimo ciut czasowo dłuższej trasy były takie, że mamy o wiele większy komfort, jesteśmy bardziej wypoczęci, mamy za-, więcej za-, zaawansowanych systemów. Porównuję to ze swoim poprzednim samochodem spalinowym, więc to mówię do swojego samochodu, który miałem. Mamy tutaj aktywny tempomat, utrzymanie pasa ruchu, włączanie klimatyzacji z aplikacji, też, o, znaczy klimatyzacji z aplikacji, no po prostu ta, czas, timer sobie ustawiamy i nam się auto schładza. I ostrzega nas przed kolizjami, martwa, martwa strefa. W ogóle to mamy jazdy ciszej, prawda, no to to ma też znaczenie dla, dla komfortu jazdy. Yy, nie musimy się bawić sprzęgłem, hamulcem ręcznym na podjazdach, pedałem gazu i tak dalej. No to jednak tam są spore znies-, wzniesienia, więc, więc to nam, e, ułatwiało jazdę. E, więc tutaj biorąc pod uwagę to wszystko, podsumowując, to mamy zauważalnie tańszą wyprawę, brak konieczności szukania stacji paliw już na miejscu. Jeśli chodzi o statystyki, zużycie przy średniej z całej trasy tam do Włoch wyszło dwanaście i osiem kilowatogodziny na sto kilometrów, przy średniej prędkości jest prawie tysiąc trzysta kilometrów, jakieś sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Przy czym średnią zliczę nawet jak to auto jest włączone na postoju, więc ta średnia spada prędkości. No, no nie porusza się, więc średnia jest tutaj w dół. No a tak mieliśmy właśnie. Zużycie z trasy z powrotem do Polski to dwanaście i osiem na sto kilometrów przy średniej prędkości z stu dziesięć, tysiąc sto kilometrów wynoszącej jakieś osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Łącznie jazda do Włoch okrężną drogą przez Alpy zaobfitowała dziewięcioma przystankami z ładowaniem, sumarycznie jakieś sto osiemdziesiąt minut, a droga powrotna do Polski, trasa była ciut krótsza, mniej górzysta, to jakieś osiem przystanków z ładowaniem. Niektóre dosłownie były kilkuminutowe, łącznie może około sto siedemdziesiąt minut. Czas samego przejazdu bez wliczania przerw to około dwadzieścia godzin do Włoch i trzynaście i pół godziny do Polski. Łączna ilość energii wpakowanej do, do baterii na trasie była to dwieście sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin, a koszt tych ładowań dzięki abonamentom Tesli, Ionity, Greenway wyniósł sto sześćdziesiąt cztery euro, czyli siedemset sześć złotych.
Pamiętać należy, że autostradami poruszaliśmy się na Słowacji, ale nie całej. W części Austrii oraz w części Włoch. Pozostałe to drogi krajowe, a lokalnie to tylko po ichniejszych drogach gminnych, powiatowych czy wojewódzkich. Minusy? Jazda praktycznie cały czas w trybie normal, czasem eco, a z górek to najczęściej pełna rekuperacja. I teraz minusy jak zwał to zwał. Różne aplikacje, ale do ogarnięcia. Praktycznie skupiliśmy się na aplikacjach Tesli, Ionity i Plugsurfing. Zasięg tego auta, jak i przebieg trasy nie pozwalał przemieszczać się w oparciu tylko o stację ładowania jednej sieci typu Ionity czy tam Superchargery, więc musieliśmy się posiłkować dwoma, trzema. Jazda autostradowa, ja, jazda autostradowa na tempomacie raczej bliżej stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę niż wyższych, choć czasem się szarpnęliśmy. W terenie zabudowanym wiadomo, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę maksymalnie. Zresztą dostosowanie było do znaków drogowych i pozwoliło nam to bezpiecznie dla nas czy dla innych użytkowników drogi dotrzeć do celu, a potem wrócić do domu. No, to są w końcu wakacje, ale nam to w ogóle nie przeszkadzało, bo primo, pierwszy raz to trzeba jechać uważniej, sekundo to w końcu wakacje, a nie jazda na złamanie karku. Tercjo, powyżej stu piętnastu na godzinę robi się już istotnie głośniej, a mało kto lubi nadprogramowy hałas. Co do ładowania, kaucje na stacjach D C nierzadko wymagały pozostawienia po około kilkadziesiąt euro za każde uruchomienie. Ale na szczęście zwroty na konto, na konto bankowe różnic następowały systematycznie w ciągu dosłownie jednego do czterech dni i to wliczając pierwszego maja. Mamy wrażenie, że jednak mogłaby ta infrastruktura w Polsce być ciut gęsty, gęściej usadowiona, bo jesteśmy jakieś trzy cztery lata za Austrią czy Włochami. Austria tu jest naprawdę bardzo dobrze i praktycznie w każdym zakątku mieliśmy do wyboru, do koloru stacji A C, D C, choć niektóre musimy przyznać, że zostały, y, pozostawione, zastawione nawet spaliniakami na austriackich numerach. Trochę wstyd. A co do infrastruktury, to może za cztery pięć lat będzie i w Polsce tak samo jak, jak w tych krajach. Co nas zdziwiło i, i co podziwialiśmy. Na miejscu we Włoszech, ale i po powrocie mieliśmy trochę pytań Polaków, jak to tym elektrycznym się jechało samochodem i jak długo, i trochę jakby podziwiali, że się odważyliśmy. Po wytłumaczeniu, jak wygląda taka jazda, stwierdzali, że to wcale nie jest tak, jak opisują i mówią o tych elektrykach, że w zasadzie to ładowanie w trakcie odpoczynku w trasie i posiłków to tak, które trzeba zrobić te przerwy. Ja, ja rozumiem, że można się ścigać z rodziną w trasie i dojechać tam w dwanaście godzin zamiast czternaście godzin, tylko potem taki kierowca ledwo żyje i odsypia pół dnia zamiast cieszyć się plażą i pobytem z rodziną.
Przy okazji zaznaczę, że oprócz naszego ionikowego bolidu cała obsługa kempingu poruszała się tylko Meleksami. Niestety pojazdy odbierające śmieci to już tylko diesle. Ogólnie w trasie spotkaliśmy najwięcej Tesli, w tym włoskich i polskich, Koreańczyków czy Volkswagenów, głównie austriackie tablice rejestracyjne. No i był tylko jeden Polestar dwa. Summa summarum, było warto i kolejnym razem trasy nawet tysiąc trzysta kilometrów z międzynoclegiem spokojnie można robić elektrykami z takimi bateriami trzydzieści kilowatogodzin. Ale chcemy zaznaczyć, że im większa bateria, na przykład pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilowatogodzin, a do tego niekosmiczne zużycia, co ważne, to jest jednak większy oddech. Plusem w Ioniqu jest świetna krzywa ładowania, bardzo niskie zużycie energii i doładowanie od piętnastu do około osiemdziesięciu procent trwające dwadzieścia minut. Dla zainteresowanych szczegółami przejazdu zapraszam do kontaktu w komentarzach, na priv czy mailowego samochody elektryczne Kraków małpa gmail kropka com. Chciałbym się ewentualnie podzielić doświadczeniem, jeżeli ktoś potrzebowałby jakiegoś wsparcia, wskazówek, rad. Postscriptum. Austria, Włochy. Sporo długich, kilkukilometrowych tuneli z prędkościami wewnątrz po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czasami sto kilometrów na godzinę. Więc nie wiem, czemu w Polsce narzekałem na tunel na Zakopiance czy w-, na trasie Łagiewnickiej w Krakowie, że ma niby takie ograniczenia prędkości. Dwa. Ogromna ilość stacji ładowania przy drogach, ale też mniejszych gminnych, e, miejscowości, na przykład w austriackim Kapfenberg, gdzie na niewielkim obszarze, że na obszarze było kilkanaście szybkich stacji D C. W tym zwykłe, takie sto pięćdziesiąt kilowatów, ale i takie z mocami ponad trzysta. Trzymający się na ogonie samochodu Włosi, chaotycznie, nielogicznie jeżdżący, jakby po hektolitrach kofeiny, wyprzedzający na linii ciągłej, na przejściach dla pieszych, nie wpuszczający pieszych na pasy. Za to bezpie-, bezpiecznie jeżdżący Austriacy, trzymający odstęp od poprzedniego pojazdu, brak wariackich wyczynów na drodze publicznej i tym podobne. Mnóstwo fotoradarów, głównie we Włoszech, odcinkowych pomiarów prędkości, przede wszystkim właśnie Włochy. We Włoszech praktycznie brak stacji paliw jak w Polsce. Tam wszystkie były samoobsługowe, albo większość była samoobsługowych, te, które spotkaliśmy. E, więc tutaj Włosi mogą nam trochę zazdrościć, że praktycznie na każdym B P czy Orlenie kupisz to samo, co w supermarkecie. Od pluszowych misiów, przez porcelanowe kubki, już nie mówiąc o żywności czy napojach wszelkiej maści. Słabo rozwinięta sieć myjni samoobsługowych, a jak już, to na jakieś żetony, o terminalu płatniczym to już zapomnij. W Polsce w supermarketach ceny takie same jak w Polsce, a przecież koszty życia w Polsce w stosunku do zarobków zdecydowanie wyższe. Mili, kulturalni, pomocni obywatele. Temperatury powietrza we Włoszech oscylowały za dnia od dwudziestu do nawet trzydziestu jeden stopni w cieniu. I tu pierwszego maja taki zanotowaliśmy, yy, wskazania.
Plaże szerokie, ładne, łagodne wejście do morza, bardzo łagodne, a woda cieplejsza niż w lipcu, sierpniu w Bałtyku. Bardzo smaczne lody i kawa była pyszna. A z przygód to przebita opona, awaryjny postój na ruchliwym rondzie pod samym lotniskiem w Bolonii, a poza tym pobieranie na stacjach Tesli i Ionity sporej ilości kaucji, pieniędzy na ładowanie, które systematycznie były zwracane, ale jednak no, trzeba mieć zapas gotówki na koncie, żeby takie, na takie kaucje być przygotowanym. Dziękuję pięknie za wysłuchanie i za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.